Cześć, w tym zadaniu musimy wykazać, że trójkąt S B C jest prostokątny. Narysowałem taki rysunek poglądowy. Punkt S jest środkiem okręgu wpisanego w trapez. No i lecimy. Najpierw sobie tutaj dorysujemy wysokość, hopla. Zatem tutaj będziemy mieli kąty proste. Teraz jest taka ważna rzecz. Jeżeli mamy odcinek łączący wierzchołek w trapezie z środkiem okręgu wpisanego, to to znaczy, że ten odcinek leży na dwusiecznej. Zatem tutaj będziemy mieli takie same kąty. Tu mamy alfę, tu mamy alfę, tu mamy beta, tu mamy beta. Ok, dorysujmy jeszcze sobie odcinek łączący środek okręgu z tym punktem styczności. No i możemy zauważyć, że mamy takie dwa tutaj trójkąty. One są przystające, tylko musimy to udowodnić. Jak to udowodnić? Po pierwsze, po pierwsze mamy tak, te odcinki tutaj są styczne. Te odcinki są styczne, czyli y, mają taką samą długość. Mają taką samą długość. Może oznaczmy A B C D, tu będziemy mieli E i F G. Zatem F C ma taką samą długość jak odcinek G C. Ponadto mamy ten tutaj odcinek, który należy zarówno do, dla trójkąta S G C, jak i S C F. I mamy tu takie same kąty. Zatem z cechy bok, kąt, bok możemy napisać, że trójkąt S G C jest przystający do trójkąta S C V. C V. Jeżeli jest przystający, to możemy zapisać, że te kąty tutaj mają taką samą miarę, czyli kąt G S C. Tutaj też jest oczywiście kąt prosty. G S C jest taki sam jak C S V. C S V. Ok. I może oznaczmy to jako alfa beta, to może lambda, czyli tutaj mamy lambda.
O, cyk i tutaj także. Analogicznie zrobilibyśmy dla tego, dla tych dwóch trójkątów, które znajdują się tutaj poniżej, czyli dla trójkąta E B S i B G S, też byśmy musieli wszystko wypisać ładnie. No i tam by były te trójkąty przystające. Zatem tutaj też byśmy mieli takie same kąty. Takie same kąty. Czyli po trzecie możemy zapisać teraz równanie. Ten kąt tutaj cały to jest kąt półpełny, czyli ma sto osiemdziesiąt stopni. Tu mamy dwa gamma plus dwa lambda. Dzielimy na dwa, czyli mamy dziewięćdziesiąt stopni, to jest gamma plus lambda. No a gamma plus lambda to jeden z kątów trójkąta S B C, to jest kąt B S C. Zatem ten trójkąt S B C jest trójkątem prostokątnym.